Zapraszamy na warsztaty Tała Prostoty. Prowadzi Rosemary Weibel, tłumaczy Roman Fierfas. Pełne 7 dni warsztatów w Lawendowym Polu, w Nowym Kawkowie pod Olsztynem. Transformacja i uzdrawianie emocji. Harmonizacja energii życiowej. Nauka prostego masażu partnerskiego. Praca z energiami i duchami natury. Noc świętojańska wśród kwitnącej lawendy. Dla wszystkich, poza schematami i technikami. W czasie kwitnienia lawendy w obłokach jej eterycznych olejków i fioletowej energii będziemy poszukiwać najprostszych sposobów powrotu do pierwotnej duchowej natury, potrójnej jedności, uniwersum, ziemi i ludzi. Intencją Rosemary Weibel w tym szczególnym 2012 roku jest przekroczenie ograniczeń i ram wszelkich technik, również znanych jako taoistyczne. Energia tego roku rozbija w proch i pył wszystko, co przesadnie złożone, nadmiernie skomplikowane i pełne zadufania. Pozostaje nam tylko prostota w życiu i w duchu. I started, I think I started very early when I was about six years old. That's what I remember. We had a very big garden and probably most of the children, or all the children, they see the spirits in nature. So, I saw these spirits in nature uh, very intensely, intensively, and uh, I was talking to them. I was playing with them, and I had a very deep connection with them. In the evening, always I had a session. I had my spirits up in the lamp, uh, in the room. I went under my cover and I asked questions. I never asked my parents if I had something I wanted to know or a problem. I went up to them, asked the questions. I received all the answers. So I also uh, saw the energy fields around the people, and I continued to see it. Even when I was a student, I studied economics and business administration and managed companies. Uh, I always continued energy practices. I was very early interested in uh, yoga. Maybe with ele 11 years, I started to do yoga practice. And with 17, when I was 17 or 16, there was a man coming to our home to meet my father. He was a friend. And somehow, I don't know how, all of a sudden he taught me two or three energy exercises. It was something like just bringing up and down. And moving hands like that. So I continued to do these exercises and it was so pleasant. And uh, when I was about 21, I think, I discovered I was put together with the first Qigong master. It was Dr. Yang Xuin Ming in Boston. So I had the first classes and I was immediately really very, very happy about it. It was really what I was looking for. Without knowing, I was looking for it. So I was very happy, and this was—I was 21, about. Now I'm 62, and I'm still practicing. I'm still learning. I'm still uh, working with teachers, and I'm teaching more or less all around the world. The cost of the is only 500 pełne 7 dni. Posiłki wegetariańskie w cenie pobytu. Koszt pobytu 8 dni od 800 zł do 880, zależnie od pensjonatu. Do wyboru mamy: pensjonat lawendowe pole, pensjonat moniówka oraz ognisko integracyjne z okazji nocy świętojańskiej. spływka kajakowy dla chętnych. Piękne dwa domy wykończone w drewnie i artystycznie formowanej glinie. Altankę nad stawem, w którym można się kąpać. Salę ćwiczeniowo medytacyjną na poddaszu z teleskopem, przez który można patrzeć na gwiazdy. Piękną łąkę i kwitnącą lawendową plantację. Szarlotkę domowej roboty wieczorem. Zapisy i informacje. Roman Fierfas. Mail. Fierfas.gmail.com Komórka 604. 16 37 91 Serdecznie zapraszamy.